Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z For Life'a na moim kanale. Chodzimy powoli na serwer i trzeba się modlić, żeby był jakiś tuner, bo inaczej nic nie zrobię. Nie zrobię tuningu, a chciałbym się w końcu zająć tą Elką. I to już któryś dzień z kolei. Chciałem nagrać ten film dwa dni temu, nawet trzy dni temu, tylko była druga w nocy, nie było żadnego mecha. Dobrze, tak to się prezentuje. I jaka jest godzina mi powiedzcie? Jest dziesiąta, a ja, ja już chwilę wstałem, a i tak jestem nieprzytomny, ale kij z tym. Szybkie regulacje, mniej więcej tak to ma wyglądać, tylko się spoilerek znowu buguje, jak widzicie, nie ma tego skrzydełka. Pojedziemy sobie jeszcze na szybko do Przecho to ogarnąć. No to tak, co tu mamy? Mamy silniczek dwa zero na ten moment i dużo braków. Na przykład zrobimy dzisiaj A B S, zrobimy L P G i u tunera to chyba by było tyle z tego, co, co wiem i co chciałem zrobić. Z wizu już mamy go idealnie dokończonego, tylko teraz światło takie pada, że nie zobaczycie go w pełnej okazałości, jak on się w prime prezentuje. To jest problem. Jest to teraz taki smutny kolor trochę. Jedziemy najpierw do Przecho, tam sobie zaresetujemy skrzydełko, może się coś, może się coś zmieni, może będzie lepiej wyglądał. A jeszcze jak jesteśmy podczas drogi, Discord widzowie, link w opisie, zapraszam serdecznie. Tu te wszystkie przechowywalnie są. I ogólnie zauważyłem, że jeszcze premki nie mam. Ja pitole. Gdzie ci tunerzy byli, mi powiedzcie. Fort Carson jest jeden, a drugi, drugi Whitewood Estates. Dobrze. Czy tu furki są z handlu niektóre, które zostały, które nie zdążyłem sprzedać? Ile przerwy miałem od serwerka, tak to wygląda. Trzeba będzie zacząć to wszystko nadrabiać. Teraz możecie go zobaczyć w pełnej okazałości, tak się prezentuje. Lipa, że te skrzydła się bugują. Już to wcześniej było, we wcześniejszych M T A. Naprawili to na jeden pięć i na znowu. I znowu to występuje, no szlak mnie trafi. Mają to naprawić, mnie to nie interesuje w ogóle. Dobra, kierujemy się do Fort Carson w tym momencie, akurat mamy fajną drogę. I tam sobie zrobimy ten tuning, tylko tak jak mówię, A B S-ki się nam przydadzą. Co ciekawostka, nawet w Jesterku nie ma A B S-ów. Ja nie wiem, jak ja to olałem, jak ja o tym zapomniałem i na pewno w którymś odcinku trzeba to nadrobić. Nie wiem, czy w dzisiejszym zdążę, a raczej nie. To będzie odcinek stricte o Skyline, ale Jesterka, kurde, też trzeba się nim zająć. Nie mam pojęcia, jak to się dzieje, że on nie ma A B S. Chociaż ja kiedyś mówiłem chyba w którymś odcinku, że <laughs> jestem pizdą, żeby to montować czy coś w tym stylu. <laughs> A jeszcze hamulców nie potrzebuję, ale dobra. Zamontujemy teraz. L P G jeszcze do L G damy. To trzeba wszystko załatwić. <laughs> Jeszcze spytamy, jak jest max L P G. Wydaje mi się, że siedem pięć, ale może się coś zmieniło przez ten tydzień, jak mnie nie było. No to prosimy i do tego jeszcze A B S-y. Tak wygląda nasze zamówienie. Mamy L P G siedemdziesiąt pięć, A B S-y. Dobrze. Jeszcze tysiaczka odpalimy. Gdzie na byku za tuning? I co my mamy? L P G siedem pięć i kosztowało pięćdziesiąt koła, co mnie zdziwiło. Nie, zdziwiło mnie, że A B S-y są tak tanie, osiemnaście koła A B S-y. Z czym ja to pomyliłem? Z Taxo, że jest takie drogie chyba.
Spodziewałem się, spodziewałem się, że będzie kosztować koło trzech dych. A to jednak tak mi się wszystko myli. Gdzie tu jest L P G, kurna? Dobra, i to paliwo tu już będzie siedzieć wieczność. Teraz jedziemy nasze L P G zatankować. Ale dużo lepiej się prowadzi teraz z A B S-kami. Tu już musi być L P G, nie wierzę w to, żeby tutaj nie było. Tylko bardziej po prawej stronie czy po lewej? W tym miejscu. Jakie my tu jeszcze mamy braki? Co można w tym cudeńku wymodzić? Co bym tu dodał? Co bym tu widział? Z wizu zostaje. O dziwo zostaje, prawda? <laughs> Zawsze my to zmieniali. Co odcinek praktycznie. Co wpadała Elka na YouTube, to była zmieniana pod względem kolorku, felgi, co jeszcze, jeszcze jakieś tam duperele, skrzydełko. Raz demontowałem, raz montowałem, no działo się obok tej furki, ale teraz, teraz to jest ten styl moim zdaniem. To już zostanie. Albo jeszcze sobie premkę załatwimy w międzyczasie. Gdzie na magiczny donosiciel za stówę? Pozdro. Pozdro również Basti. Gdzie na zaogłoszenie premki? Gdzie na D C J za trzy stówki? Jest nasz ziomeczek, dobrze. Już, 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 już. Ile to tam było? jedenaście pięćset. Dzięki byku, pozdro. I tak, szybkie doładowanie. Aktywuj konto premium, premium plus, to było to. Jest, naszą premkę mamy. Idziemy działać dalej. Chwila przerwy była, teraz trzeba działać. Komponenty. Wziąmy tutaj. I co my tu mamy? Zobaczcie. Tam jakieś braczki jeszcze są, na przykład bak. Bak na, bak na razie oleję, zostawię sobie na kiedy indziej albo całkowicie go pójdzie w niepamięć. W Jesterku na przykład nie ma, ale w Jesterku też nie ma A B S-ów, to też trzeba zrobić, wziąć pod uwagę. Nic, baczek odpuszczamy, zmieniamy lampy zaraz. Ten sam żart w kolejnym odcinku, zajebiście. Trzymamy formę, ale tak serio. Mamy jeszcze transporter, mamy butle. Butle sobie zamontujemy jeszcze, to będzie dobry pomysł. Duża butla, mała butla, dwie małe butle. Ja zawsze to bym preferował montować i to sobie zrobimy. trzydzieści pięć koła za takie cudeńko, za taką usługę, za taką zabawę, proszę. trzydzieści pięć koła w plecy, jak to się prezentuje? <laughs> Prawie nic nie widać przez te czarne szyby, ale git, butla jest, już jest podstawa pod nitro. No troszkę dzisiaj już poszło. Na tunera siedem dych. Tutaj kolejne trzy dychy. Mamy już stówę i kolejne sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt koła w dzisiejszym odcinku. Ćwierć bańki wydajemy. No i zarąbiście się wydaje kaskę. Ciężko zarobioną na handlu. Ostatni silniczek. Od dwa zero do dwa dwa. Koszt sto pięćdziesiąt koła. Mamy skończoną elkę. Mamy dwa dwa silniczek. To znaczy skończona to jeszcze dużo powiedzenia. Znaczy skończona to jeszcze dużo powiedziane. Jeszcze nitro. Mamy silnik. W końcu. dwa dwa w elce. Ale było z tym przedłużaniem. Było z tym trochę męczenia.
No, jedźcie panowie. Jedziemy szybko przetestować. Należy najpierw do Przecho się udać i to zresetować wszystko, bo V-Max nam się zbugował. Ale w końcu mamy to cudeńko. Od jeden szóstki była robiona. Od zera praktycznie. Wracamy do Przecho i wyjmujemy zaraz. I ustawienia, oczywiście apik na piątkę, tutaj na wszystkie koła, minus jeden i kolejny apik piątka. I, i co? Gorzej się trochę prowadzić już widzę. <laughs> Oj, oj, oj. Ej, jest tragiczna skrętność teraz. Wcześniej lepiej się to trzymało drogi, ale patrzcie, V-Max dwieście dwadzieścia. Delikatnie ponad czy na równi? No tam delikatnie coś wykracza, ale dwieście dwadzieścia. To jest to. Z tym, że powiem wam, no tragedia, co chodzi o jazdę samą sobie. Patrz, oj, jak ja muszę tu ścinać skręt. Jesterkiem się o niebo lepiej jeździ pod tym względem. No ale kurde. A i tak będę Skyline'em cały czas jeździł. To jest jednak moja ukochana fura. A może coś przetestujmy, czekajcie. To jest silniczek dwa dwa, prawda? Dajmy sobie jeszcze regulację na tylnią oś i tutaj apik na minus jeden. O kurde, ale z dwa zero się lepiej driftowało. Poczekajcie, to trzeba się przyzwyczaić do nowego silnika. Oddalimy sobie trochę kamerę. O, no, mamy pierwszą lampę z głowy. Na szczęście tu są takie dogodności, że możemy to wyklepać. osiemnaście sekund. Właśnie. Ja o tym nie wiedziałem w ogóle, ale pokażę wam fajny bajer. Ale do tego będziemy musieli go rozwalić jeszcze raz. Myślę, że zderzak wystarczy. Nie wiedziałem o tym wcześniej, nie wiem, to ja jestem idiotą? Patrzcie, mamy tu taki zegar i to skraca czas. Skraca czas oczekiwania napraw. Mając dwa zero, to tu sobie latałem jak chciałem bokiem, nie? Ale to cały czas na chodnik zahaczam, a wcześniej to kurde płynniutko, fajnie się jeździło i tak to wygląda. Mamy ustawionego A P A cztery na minus jeden, napęd na tył i zobaczymy tu. Tu są fajne drogi. Jak zobac-, jak pokonamy ten łuk? Na dwa zero, nie pokazywałem wam nigdy na filmie, ale tu lecisz jak chcesz, bez problemu. Teraz będzie duży problem z tego co widzę. Spróbujemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oj! <laughs> Ciężko. Poczekajcie, żeby wyjechać, to to najlepiej tą stroną zacząć. Spróbujemy jeszcze raz, bo on był bardzo nieczysty, niedokładny. Jak pod górę idzie. Pod górę idzie dużo lepiej, ale tak jest zawsze. Spróbujmy jeszcze raz tu. O, teraz ładnie wchodzę. Tylko żeby nie zepsuć, będzie git. Oj, za bardzo. Końcówka spierdzielona. Dużo łatwiej się przy dwa zero robi. Teraz jest trochę za dużo mocy, trochę za bardzo zarzuca. A co chodzi o napęd cztery na cztery, to jest strasznie tak jakby sztywny i on w ogóle nie ma skrętu. A tutaj znowu jest za bardzo. Takie uroki L G dwa dwa. Patrzcie, jak wejdziemy tyłem fajnie. Dobra, nie, <laughs> do sąsiada zaraz pod wlecimy. Silniczek dwa dwa zrobiony. Jedyne teraz co trzeba do tych furek zrobić to nitro. A ja się z wami żegnam, widzowie. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Yo!